Yy, królowa.
E, a tutaj?
Mutant Max.
A, y, Karolku.
Co, tato?
Chcesz powiedzieć, że jej wysokość osobiście przechadzała się dziś naszą ulicą?
Karolku, oszukiwałeś!
A właśnie, że nie. Posłużyłem się wyobraźnią.
Karolku, nie zrozumieliśmy się. Każdy głos musi być ważny, a to znaczy, że każdy głos musi być prawdziwy.
Chodź, Kicio.
Nie martw się, Karolku. Może odrobiłbyś teraz lekcję.
Jeszcze mnie nie pokonał.
Masz kłopot z podjęciem decyzji? Dlaczego nie zapytasz cioci Ani? Błyskawicznie odpowie na twoje pytanie, więc po prostu zadzwoń pod bezpłatny numer sześćset siedemdziesiąt dwa.
Eureka! To jest to! Zapytam ciocię Anię.
Dzień dobry, drodzy radiosłuchacze.
Karolku, jak długo to potrwa?
Cii, posłuchajcie.
Czekam na wasze telefony.
Muszę na chwilę do łazienki.
Zadzwonił do nas zdezorientowany Zenon. Witaj, zdezorientowany Zenonie.
E, e, dzień dobry.
O co chciałbyś zapytać, zdezorientowany Zenonie?
Więc chodzi o mojego kociaka, to znaczy mojego kota, mojego bardzo dużego kota, który w niczym nie przypomina kociaka, naprawdę.
No i?
No i nie mogę się zdecydować, jak go nazwać.
Jeśli pozwolisz, przerwę ci na chwilę. Twój kot to chłopiec czy dziewczynka?
Chłopiec! Powinienem nazwać go Brachu, czy może Kicio?
Oczywiście, że... Brachu.
Tak jest, Brachu! Chodź, Brachu, pobawimy się!
O.
Chwileczkę. A gdzie jest telefon?
I tutaj.
Dziękuję, Karolku.
Halo, witam w Zapytaj Ciocię Anię darmowej gorącej linii. O co chcesz zapytać ciocię Anię?
Ojej! Karol!
Karol!
Zbudź się, Brachu, pora wstawać.
Kicio! O, Kicio!
Brachu!
Kicio!
Przestańcie!
Jeju!
Załatwmy to raz na zawsze, ale uczciwie.
A co to jest?
To urna wyborcza. Będziesz do niej zbierał głosy, jeśli je zdobędziesz. Hm.
Pogódź się z tym, że Damianek jest od ciebie lepszy.
Wcale nie. On jest... On jest lepszy, ale tylko w tym.
Więc co mi dasz, jeżeli będę na ciebie głosował?
To nie byłoby uczciwe. Nie wolno oszukiwać.
Tak, nie wolno. A gdybym znalazł na podłodze jeden z twoich cukierków, a ty pozwoliłbyś mi go zatrzymać, a potem zupełnie przypadkiem zagłosowałbym na ciebie, gdybyś mnie poprosił.
O, rozumiem. Czyli gdybym ja, a potem ty, a potem tak, stoi.
Dobra, <laughs> idę powiedzieć koleżeństwu.
Dlaczego w ogóle miałabym na ciebie głosować?
Właśnie, dlaczego w ogóle? O, o ktoś zgubił cukierki.
Ja cię kręcę, trzy moje.
Jeden dla mnie.
A więc, drogie panie, mogę na was liczyć?
E, do zobaczenia, Karolku.
O, y...
Tak, do zobaczenia, Karolku.
Czy raczej brachu?
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Karol, czy wiesz, która dopiero jest godzina?
Tak, to czas dla rodziny.
O, co ty wyprawiasz?
Y, twoja roślina polubiła mnie.
To oczywiste. Macie to samo I Q.
A ty, mądralo, się nie wtrącaj!
Ale numer! Karolek znalazł sobie przyjaciela. Szkoda, że to tylko warzywo.
Tak się składa, że to nie jest warzywo.
Hmm.
Jej łacińska nazwa...
O?
O, wcześnie wstaliście. Karolku, pamiętasz, że dziś zajmujesz się domem? Odkurzacz sam nie odkurzy. <laughs>
Ona nie lubi poezji.
O?
Och, gdybym miał roślinę, nauczyłbym ją jeść śmieci, żebym już nigdy więcej nie musiał sprzątać. O! O! Ty dzwoniłaś do drzwi? Ekstra! Zaczekaj tu chwilę. No? O, ta roślina sama umie się przemieszczać.
Karolku! Niemożliwe, żebyś już skończył.
Dobra, dobra. Ach, nienawidzę tego. Ach, hurra, skończyłem! Pora chwilę odpocząć.
Głupi Damianek i jego głupia roślina tak wcześnie mnie dziś obudzili.
To do mnie! Przyszliśmy zobaczyć twoją roślinę, jak się miewa? Tada! O, jest urocza. Co zrobiłeś, że urosła taka duża? Karmiłem ją regularnie i recytowałem jej wiersze. O, tak! A szczególnie lubi sardynki.
Chłopcy, czy będziecie się bawić?
O, tak! Cudowny pomysł! W co się pobawimy? Sardynki!
Doskonale. Zaniosę tę roślinkę do twojego pokoju.
Tak, proszę, mamo. Nikodem i ja będziemy liczyć, a ty się schowaj. Och, cudownie! Jeden, dwa, trzy... Dziesięć! Szukam, koło mety nie wolno! Ciekawe, czy jest tutaj.
Ej, niektórzy ucinają sobie drzemkę.
Widziałeś gdzieś Nikodema albo Antosia?
Nie, bo spałem na tręcie. Widziałem tylko wewnętrzną stronę swoich powiek. Ja tu spałem!
Ale Karol...
Precz!
Aha, założę się, że są w środku. Nie, tu ich nie ma. Nie martw się, nie zapomniałem o tobie, moja mała przyjaciółko. Pewnie zbliża się pora karmienia. Puszczaj mnie, słyszysz? Kazałam ci puścić!
Czy to sen czy jawa?
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
A teraz, szanowni państwo, zaprezentują się półfinaliści międzyszkolnego maratonu muzycznego młodych wokalistów.
Panie Janie, panie Janie, rano wstań, rano wstań. Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją. Bim bam bom, bim bam bom.
Dziękujemy, Damianku! To było naprawdę doskonałe. A ci z was, którzy nie osiągnęli tego stopnia doskonałości co Damianek, niechaj obserwują i uczą się.
Widzisz, Karolku, musisz tylko obserwować i uczyć się.
Jestem
Ja, moja droga, jestem
Rację, ten dzieciak.
Ma ogromny talent.
Prawda, ciociu? Babciu Gertrudo?
I co? Jakie to uczucie, Karolku? O co ci chodzi? Mieć brata, który jest supergwiazdą. Masz na myśli Robala? Który się przeistoczył? <laughs> Mam dla ciebie, Karolku, radę. Po prostu obserwuj i ucz się. <laughs> Hmm. Halo, tu rezydencja doskonałego Damianka Supergwiazdy.
Mogę rozmawiać z menadżerem doskonałego Damianka? Dzwonię z Zrób ze mnie supergwiazdę. W przyszłym tygodniu będziemy w waszej okolicy. Dede ma zadatki na supergwiazdę.
Nie, naprawdę. Panie, zrób ze mnie supergwiazdę. Powiem panu, jaki jest naprawdę D D.
No, jeżeli zaakceptuje pan nasze honorarium.
Co pan powiedział? Jakie honorarium?
To, które wypłacimy, jeżeli D D zakwalifikuje się do finału. pięćset funtów.
P -p Pięć...
E, możemy dać więcej.
Więcej?
E, skoro pan naciska siedemset pięćdziesiąt.
Sie, sie, siedemset funtów?
E, niech panu będzie tysiąc, ale ani grosza więcej.
No, no, no dobrze.
Karolku?
Zgoda, stoi. Będziemy w kontakcie. Muszę kończyć. Jeden z moich artystów mnie wzywa.
Z kim ty rozmawiałeś?
To była pomyłka.
Robimy przyjątko. Dołączysz?
O nie, dziękuję. Położę się wcześniej.
Karolku, czy ty dobrze się czujesz?
Tak, doskonale, ale cenię sobie sen.
Teraz naprawdę zaczynam się o ciebie martwić.
Obserwuję i uczę się, mamo. Obserwuję i uczę się. Jeszcze mleka?
Tak, dziękuję, Karolku.
Muszę przyznać, że miło ci widzieć tak wcześnie na śniadaniu, Karolku. O!
Ja otworzę! Czego chcesz, czarownico?
Przyszłam upomnieć się o swoje.
Czyli o co?
O Damianka. Przyszłam zrobić z niego supergwiazdę, więc gdzie jest?
Skąd się dowiedziałaś?
Pocztą pantoflową. To chyba oczywiste. A teraz z drogi!
W tej chwili Robala nie ma w domu. Poszedł na spacer.
Wobec tego, jak wróci, powiedz mu, że muszę się z nim zobaczyć i to szybko. Jeżeli chcemy, żeby doszedł do finału, nie mamy chwili do stracenia.
Nie ma sprawy, to na razie. Chodź już, Damianku. Czeka nas wiele pracy.
Czyżby?
Tak, Damianek pomoże mi liczyć moje kieszonkowe.
Twoje?
Ruszaj się, Robalu.
O?
A co jeśli nie zechcę zostać supergwiazdą?
Właśnie, że zechcesz. Wierz mi, że zechcesz.
A kto mnie do tego zmusi?
Och, och, wytrzymaj. Och,
Co to? Zostań tu, ja się tym zajmę.
O tak, to moje. Moje pięć minut. Całe życie sąsiadowania z tymi odrażającymi chłopakami nie pójdzie na marne. Wreszcie, Wandziu, wreszcie.
Wandzia?
O, Karolek! Okłamałeś mnie. Jest tam, prawda?
Tak, jest.
Chcę się z nim zobaczyć.
Ten robal to mój młodszy brat, a nie twój. Dlatego to ja zrobię z niego supergwiazdę, a nie ty.
Tak ci się tylko wydaje. Och, nie daruję ci tej zniewagi, ty! Och.
Jak już ci mówiłem, Damianku.
Mam wybór ty czy ona?
Niestety jest niewielki.
No to wybieram ciebie.
Mądry wybór, Damianku, mądry wybór. A teraz porozmawiajmy o twoim wizerunku.
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
O, dziękuję, Karolku. Panna Kat Toporska będzie zachwycona.
Oddaj zaraz.
A, figusa?
Tak, figusa.
Dziękuję, dziewczynki. Pójdźcie z panną Miodzik do gabinetu pani dyrektor.
Tak, prze pani.
Ju, o mały włos. Kat Toporska byłaby wściekła.
Tak, za to teraz wścieknie się pani dyrektor.
O, o, masz rację.
Za kogo się przebrałeś? A, za baletnicę.
Co? Co pani dyrektor może mi zrobić?
Kto ją tam wie?
Jak wyniuchać, gdzie teraz są te plakaty?
Mamy trochę czasu, żeby się dowiedzieć.
Czego chcecie się dowiedzieć?
Gdzie są plakaty?
Olo!
O, wybacz.
Haha, pożałujesz tego, Karolku.
Tak, pożałujesz, Karolku.
Odejdź, Wandziu, nie jesteś mile widziana.
O, chyba mnie potrzebujesz.
Co kombinujesz pod grzywką?
Bo tak się składa, że wiem, gdzie są plakaty i ja mam plan.
To jest możliwe.
No dobrze, Wandziu. A co w zamian?
Tak, a co w zamian?
Ach, bądź cicho, Jadziu. To robota dla kobiet. Słuchajcie, plakaty zostaną wyjęte z sejfu jutro podczas balu przebierańców, żeby można było wyłonić zwycięzcę i wtedy uderzymy. Przyda się wsparcie.
Jak długo będzie trwał ten bal?
Mógłbyś mi założyć ten kostium?
Fajny kostium, Karol.
Dzięki.
Spóźniłeś się.
Głupi Damianek aż pięć razy zmieniał kostium.
Wszyscy na stanowiska.
Wyjątkowo duża frekwencja, nie sądzi pan?
Miecio jest w pogotowiu. Olo też jest gotowy.
Szybciej!
Nie za gorąco ci w tym kostiumie?
E, ja nie wiem.
Chodź!
Piękny kostium, Wandziu.
Dziękuję, pani dyrektor.
<laughs> Bułka z masłem. Do dzieła.
Świetne przyjęcie. Poncz jest smakowity. Tak, delicje. O, balony.
Wara od balonów, gryzonie, są moje.
Dobra, powinno wystarczyć.
O, pani dyrektor, szybko! Piotruś mówi, że ktoś jest w schowku sali chemicznej.
Niemożliwe, sala jest zamykana.
Wiem, powtarzam tylko, co powiedział i... O, proszę.
O mój Boże, co tam się stało?
To był sygnał. Idziemy.
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Co mówiłeś, Karolku?
Mówiłem, żebyś nie likwidowała mojego fortu, proszę.
Karolku, jeżeli go nie rozbierzemy, po prostu sam się zawali. I przy okazji zrobi komuś krzywdę. Nie zmienię zdania.
Ale ja kocham swój fort. Wszyscy kochają mój fort. Prawda? Co to jest?
Kapusta.
Nie!
Koszmarny Karolek i odkrycie archeologiczne.
No? Raz, dwa, raz, dwa. Co cenimy? Nie jarzyny! Nie dla jarzyn! Tak dla fortu! Raz, dwa. O! Raz, dwa, raz, dwa. Co dla pani wartość ma?
O, na pewno nie mali chłopcy zachowujący się jak ulicznicy.
Ale...
Za moich czasów tego nie było.
O, nie!
Chodź, Amor, nie będziemy zadawać się z ludźmi tego pokroju.
Ej, Mieciu, podpiszesz się pod petycją przeciwko rozbiórce mojego fortu?
Eee, nie wiem.
Ale wiesz, potrzebne są...
Co ty tu robisz, Robalu?
Właśnie zbieram podpisy w ramach mojej kampanii Więcej Warzyw. Podpiszesz się?
Mm.
Karolek? Karolek!
Karolek? Tu na ziemi.
Co ty znowu wyprawiasz?
Protestuję, patrz.
<laughs> Trochę przesadziłeś, co?
Likwidacja mojego fortu to dopiero przesada. Nie pozwolę im na to.
Właśnie widzę. No dobra, do zobaczenia, Karolku.
A? Na razie.
A, nie mogłam przypadkiem nie usłyszeć twojej rozmowy z Olem.
To twoja specjalność.
Przyszłam zaoferować swoje usługi.
Twoje usługi? <laughs> Jako kogo?
No wiesz, jako rozwiązywaczka konfliktów.
Jako kto?
Rozwiązywaczka konfliktów. Pani Kat Toporska zawsze mówi, że jestem dobra w rozwiązywaniu konfliktów.
Tak, bo to zwykle ty je wywołujesz.
Skoro nie chcesz ocalić swojego zasmarkanego fortu, to...
Czekaj, czekaj! Jestem zdesperowany. Oprócz mnie nikomu tak naprawdę na nim nie zależy. Zrobię wszystko, by go nie stracić.
Wszystko?
No tak, bardzo dużo.
W takim razie słuchaj.
Hmm?
Wiesz, tak Macie już coś? Nie.
Nie wiem.
Och, przecież musi tu coś być. Szukajcie dalej. Nie ma czasu do stracenia. Mama Karolka zamówiła już pług talerzowy.
Znalazłem! Cii, przepraszam. Jest tutaj. Jeżeli strony wchodzą w spór o grunt tytułem zasiedzenia bądź użytkowania wieczystego, niezależnie od tego, czy w dobrej, czy w złej wierze, niezależnie od ostatniego wpisu w księdze hipotecznej, dotychczasowy władający ma prawo do zachowania nieruchomości tytułem zasiedzenia.
Ej, co z tego wynika?
Że jest szansa na uratowanie fortu Karolka. Chodźmy!
Jeszcze jedno ciasteczko?
Nie, dzięki, Olo. Przez ten fort straciłem apetyt.
Ciekawe, czy Wandzia i jej ludzie coś wymyślą.
Musowo. Pamiętaj, że w wypadku porażki ona zrezygnuje z honorarium.
Ej, co to znaczy?
A to, że jeśli nie załatwi sprawy, nie dostanie honorarium.
Czego konkretnie?
Kierowania gangiem purpurowej czaszki przez cały miesiąc. I tyle czekoladek, ile zdoła zjeść.
Wow.
Dokładnie.